Znaczy, teraz mogę odpowiedzieć na 100%, że marzę o świecie bez wojny, ale to jest taka oczywista odpowiedź. Marzę o świecie, gdzie jest społeczność obywatelska, gdzie ludzie się łączą, gdzie mogą wspierać się nawzajem.
Marzę o świecie, który nie wyklucza. Kiedyś jak podzieliłam się tą myślą, to jedna osoba powiedziała mi, że to jest nierealne i niemożliwe i że to jest piękne, ale nigdy się tak nie wydarzy. I możliwe, że tak będzie, że to się nigdy nie wydarzy. Ale jeżeli każdy z nas będzie właśnie w drobnym stopniu przyczyniał się do tego, żeby nie wykluczać, żeby włączać, żeby serdecznie podchodzić i z życzliwością do osób, które spotykamy, to ten świat będzie trochę lepszy i może kiedyś będzie to możliwe.
Właśnie widzę to wtedy tak lokalnie, w sensie jakiś taki mi się pojawia przed oczami wycinek Krakowa, wiesz, ludzie sobie siedzą razem, wszyscy, jest jakiś pikniczek nad Wisłą, każdy się dzieli jakimiś swoimi pasjami, jest integracja. Wydaje mi się, że to jest taki obraz, do którego bym dążyła. Że każdy się czuje swobodnie, każdy się czuje na miejscu, każdy się czuje dobrze i każdy się czuje potrzebny, bo tak się każdy powinien czuć.
Myślę, że to nie są jakieś marzenia wybiegające, bo myślę o takim świecie, marzę, żeby doceniam przede wszystkim ten, który mam tutaj, w tym miejscu i tu, gdzie mogę żyć, że jest w miarę stabilnie, w miarę spokojnie i że w tych czasach, w których przyszło mi żyć, tak jest. Jakieś większe katastrofy, tak historyczne, które gdzieś wcześniej się działy i rewolucyjne, nas nie dotykają. Dzieje się dużo złego dookoła, to wiemy i ten świat właśnie widzimy, że w różnych <clears throat> rejonach różnie wygląda, więc żeby było stabilnie, żeby było bezpiecznie, żeby było gdzie wracać, żeby można było się realizować, pracować niezależnie, tak jak w tej chwili jest, żeby to trwało, żeby to się nie zmieniało i żeby tak było wszędzie, takim bez kosmicznych marzeń i wyobrażeń <laughs> księżycowych, żeby było bezpiecznie po prostu.
O jakim świecie? O świecie bez wojen.
To są te trudne pytania. Myślę, że o świecie, który może nie jest pozbawiony gdzieś tam problemów, kryzysów i tak dalej, ale że jakby ludzie mają takie poczucie, że jeśli Chcą i czują, to mogą znaleźć pomoc i wsparcie w innych osobach. Niekoniecznie w organizacjach, ale oczywiście też, ale w innych ludziach. Ta pomoc sąsiedzka działa, ludzie po prostu razem no, są w stanie rozwiązać proste i bardziej skomplikowane problemy, bo są otwarci na kontakt. Obojętnie, czy to są osoby, które bardzo się od siebie różnią pod względem społecznym, nie wiem, pochodzenia i tak dalej, tylko jest taka otwartość, że wszyscy jesteśmy ludźmi i możemy sobie pomóc bez względu na wszystko.
Szczerze marzę o świecie bez przemocy, o tym, żeby każdy człowiek był dla siebie życzliwy, żeby nie było wojen, niezgody i żeby jedni drugim pomagali, byli dla siebie pomocą.
Marzę o świecie, gdzie wszyscy możemy żyć razem w pokoju, dogadując się ze sobą, robiąc rzeczy, które są dla nas ważne, które sprawiają nam satysfakcję, gdzie możemy się integrować między sobą, gdzie potrafimy obalić te bariery między sobą i dogadać się, robić razem fajne rzeczy. I bardzo się cieszę, że w sumie nasza fundacja to bardzo wspiera.
W jakim świecie? No to jest pytanie. No na pewno każdy teraz by powiedział o świecie spokojnym, świecie bez agresji, bez wojny, bez zacietrzewienia, nienawiści. Ale myślę, że to jest takie oklepane. Myślę, że każdy z nas chciałby takiego świata, ale myślę, że świata, w którym każdy znajduje coś dla siebie, gdzie może się realizować, gdzie na końcu może powiedzieć, że jestem szczęśliwy.
Marzę o świecie, gdzie każdy człowiek może się spełniać, gdzie każdy człowiek będzie czuł radość, szczęście, szeroko pojętą wolność i będzie otwarty na drugiego człowieka i żeby ten świat był lepszym miejscem dla naszych dzieci i przyszłych pokoleń.
O świecie bez wojen. Taki, że na przykład nie ma bezdomnych, nie ma bezdomnych zwierząt i wszyscy uśmiechnięci.
O świecie bez wojen. To jest moje marzenie podstawowe.
No, niech będzie taki jak ten, ale bez tej całej wojny, przemocy i takich spraw.
O świecie, w których nie ma wojen, w których Nie ma dyskryminacji, w których wszyscy chcemy tworzyć coś, budować i być dla innych i dla siebie.
To mój idealny świat jest zielony, gdzie ludzie właśnie czują się sprawiedliwie potraktowani i czują się komfortowo i bezpiecznie.
Idealny świat, kiedy poukładane moje sprawy, kiedy poukładane sprawy moich dzieci. No i nie ma jakichś dużych problemów ze zdrowiem. Kiedy jest pokój w świecie.
Mój ідеальний świat, він виглядає життя біля моря. Всі мої рідні і близькі щасливі, немає в світі війни, спокій на душі, кохані люди біля тебе, близькі біля тебе, і ти повністю в душі щаслива і задоволена життям. Але це тепло і море.
W świecie, gdzie patriarchat nie istnieje i wszyscy są równi i czują się dobrze.
Świat bez wojen, świat pokoju, bez przemocy, no i gdzie wszyscy się uśmiechamy i jesteśmy szczęśliwi.
Równym, <laughs> spokojnym, wolnym, gdzie każdy będzie czuł się bezpiecznie i gdzie nieważne gdzie pójdziemy, będziemy u siebie.
Mój idealny świat to świat, gdzie jest ciszy, spokój, ale tak samo jak to? Peace? No taki ogólny pokój nie tylko w mieście, ale w całym świecie, żeby ludzie byli szczęśliwi i żeby każdy miał swoje miejsce, nie tylko pracy, ale ogólne, znalazł swoje życie i no i tyle, że szczęście to jakby jest tym samym ważnym.
Marzę o świecie, w którym każda osoba czuje się wolna, swobodna, bezpieczna i radośnie.
Dobrym, takim, w którym ludzie bezinteresownie robią dla siebie coś, w którym się nie oszukują, w którym jest dużo miłości, takim idylicznym bardzo, który jest pewnie niemożliwy, nierealny do zbudowania. Natomiast tak, zdecydowanie marzę o takim świecie, w którym ludziom jest dobrze ze sobą nawzajem i nie mają potrzeby krzywdzić drugiej osoby, a jeśli ktoś się znalazł w potrzebie, bo takie osoby zawsze będą, to po prostu jesteśmy otwarci w tym moim wymarzonym, idealnym świecie na to, żeby w każdej chwili tej drugiej osobie pomóc i trochę taki idyliczny świat próbujemy zbudować tutaj w fundacji, licząc się z tym, że być może ta nasza walka jest czasem walką z wiatrakami, ale tak naprawdę chyba o to chodzi też w tej naszej pracy, żeby przychodzić codziennie tutaj, spotykać się z naszymi beneficjentami, starać się zrobić dla nich wszystko.
W jakim świecie marzę? Wydaje mi się, że chyba w tym momencie najważniejsze dla mnie wydaje mi się to, żeby to był świat, w którym ludzie są dla siebie życzliwi i też jakby starają się wzajemnie siebie zrozumieć. Bo sytuacja wojny na Ukrainie uzmysłowiła mi to, że tak naprawdę jesteśmy w dużym stopniu od siebie zależni i bez wzajemnej pomocy nie da się przetrwać. I my w tej chwili jesteśmy w tej sytuacji lepszej, że pomagamy, ale możemy być kiedyś w gorszej. Więc świat życzliwy.
Chyba takim bardzo prostym, gdzie będą te wartości takie jakby podstawowe funkcjonowały, czyli właśnie ta rodzina, przyjaciele, kiedy będzie można spokojnie wyjść na spacer, nie bać się, że ktoś ci zrobi krzywdę, że nie będę musiała bać się, że ktoś zrobi krzywdę, nie wiem, mojemu synowi, który chodzi do szkoły w Krakowie. Więc takie spokojne życie wśród innych ludzi. Myślę, że to jest to.
Pewnie jak większość osób teraz w świecie bez wojen, świecie, w którym ludzie się szanują nawzajem i nie patrzą przez pryzmat wyznania czy koloru skóry.
Marzę o świecie bez technologii, dziwo. Marzę o świecie wolnym od nienawiści, od hejtu i od takiego parcia na ciągły sukces. Przede wszystkim marzę o świecie zieleni i takiej empatii ludzkiej i Prawdziwej miłości, bo uważam, że teraz tego brakuje.
Świecie spokoju, pokoju i takiego, no, nie takiej nienawiści, tylko takiego, no właśnie, jak, nie takiego strachu, że tak jak jest teraz obecnie, tylko bo pracuję z nimi, to na okrągło jestem właśnie pod taką presją strachu. A mama moja tu jest w okupacji, co dalej, nie? I cały czas człowiek to przeżywa z nimi. I takiego właśnie spokoju, żeby ci ludzie też potrzebowali takiego, te dzieci martwią się o swoje dzieci, jaka przyszłość dla tych dzieci. No i no chyba tak.
Marzę o świecie, w którym każda osoba może czuć się bezpiecznie, ma swoje miejsce, nie musi się niczego bać i ma poczucie przynależności.
Spokojnym. Kim jesteś w Polska?
O świecie, w którym nie jesteśmy potrzebni. To znaczy o świecie, w którym potrzeby... To znaczy o świecie, w którym te wszystkie potrzeby, które zaspokajamy obecnie, to znaczy potrzeby uchodźców, potrzeby osób, które nie mają kontaktu z bliskimi, nie mają kontaktu z osobami do siebie podobnymi, nie mają zajęć darmowych w swoim języku. Takie potrzeby nie istnieją, takie potrzeby nie powinny istnieć, a od 2 lat, no oczywiście od zawsze niestety, ale od 2 lat te potrzeby są szczególnie widoczne w Krakowie, w Polsce, w całej Europie i często łapię się na myśli, że tego nie powinno być.
Gdzie każdy jest, jeżeli obejmuje jakieś stanowisko, to jest naprawdę w tym zawodowcem, chętnie to robi i przy tym wszystkim rozumie inną osobę, która też jest może w innym czasie, w innym momencie, też coś potrafi.
Світ, де немає війни, де люди підтримують один одного, допомагають один одного, дарують щастя, позитивні емоції.
Ojejku, takim pełnym miłości i wspaniałych ludzi, otwartych na wszystko tak naprawdę, otwartych przede wszystkim na siebie i na empatię do drugiego człowieka.